15 października bieżącego roku Kapituła Kryształowych Żagli 2020, w skład której weszli członkowie Zarządu Pomorskiego Związku Żeglarskiego, przedstawiciele pomorskich samorządów, Urzędu Morskiego w Gdyni, Ligi Morskiej i Rzecznej, Narodowego Muzeum Morskiego w Gdańsku, Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni i mediów żeglarskich, przyznała nagrody za największe pomorskie osiągnięcia żeglarskie mijającego sezonu. Zwykle ich laureatów poznawaliśmy podczas Pomorskiej Gali Żeglarskiej. Niestety w tym roku w związku z pandemią koronawirusa kapituła zdecydowała, że gala się nie odbędzie.
Szanowni Państwo, drogie żeglarki, drodzy żeglarze, w tych niecodziennych okolicznościach, które przeżywa nasza ojczyzna, także Pomorze, w czasie pandemii, chcemy jednak zorganizować i wręczyć nagrody Pomorskiego Związku Żeglarskiego Kryształowy Żagiel 2020. Niestety nie możemy się spotkać podczas uroczystej gali w innych okolicznościach. Ale przyjmijcie, że tą drogą również chcę przekazać najlepsze życzenia dla wszystkich żeglarzy, aby zawsze Wam sprzyjały dobre wiatry, abyście mieli zawsze stopę wody pod kilem. Wszystkim żeglarzom chciałbym życzyć, aby dopisywało nam zdrowie, abyśmy w zdrowiu dożyli do następnego roku żeglarskiego, abyśmy mogli zimą i wczesną wiosną snuć plany, a potem osiągać to, co sobie zaplanowaliśmy. Nasze marzenia. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, w tym roku nasza tradycyjna gala pomorskiego żeglarstwa odbywa się w specyficznych warunkach. Jest to stulecie odzyskania niepodległości przez Polskę i jak na nasze burzliwe dzieje przystało, również i ten rok był bardzo nietypowy, ale tym razem nie spowodowany przykrymi sytuacjami, a bardziej walką z siłami natury, z wirusem, który do nas przywędrował z Chin. Dziękuję bardzo wszystkim żeglarzom i tym organizacjom, które umożliwiły to, że jednak mogliśmy żeglować po jeziorach, po zatoce, wyprawiać się na morza, na oceany. Nie były to tak spektakularne wyprawy i rejsy jak w latach poprzednich, ale mimo tej całej sytuacji jednak można było organizować regaty i brać w nich udział i cieszyć się uprawianiem swojej pasji żeglarskiej.
Poznajmy zatem laureatów Nagrody Pomorskiego Związku Żeglarskiego Kryształowy Żagiel 2020. Nagrodę Kryształowego Żagla 2020 w kategorii Przyjaciel Pomorskiego Żeglarstwa roku 2020 otrzymują Anna Szymborska, dyrektor Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Mostach, Piotr Maria Śliwicki, prezes grupy Ergo Hestia, Gdyńskie WOPR.
Nagrody Kryształowego Żagla 2020 w kategorii Pomorskie Żeglarskie Wydarzenie Roku 2020 otrzymują Błękitna Wstęga Zatoki Gdańskiej, Zlot Jachtów z duszą Próchno i Rdza, Volvo Gdynia Sailing Days. W tej kategorii kapituła nie przyznała nagród. Nagrody Kryształowego Żagla 2020 w kategorii Pomorski Żeglarski Klub Roku 2020 otrzymują Gdański Klub Żeglarski, SKŻ Ergo Hestia Sopot, Yacht Klub Stal Gdynia. Nagrodę Kryształowego Żagla 2020 w kategorii Pomorski Żeglarski Talent Roku 2020 otrzymują Ewa Lewandowska, KS AZS AWFiS Gdańsk, Agata Marcinkowska, UKS Wodniacy Garczyn, Michał Polak, Gdański Klub Żeglarski. Laureaci w tej kategorii otrzymają poza statuetką dodatkowo po 1000 zł ufundowane przez Fundację Aktywnie i Zdrowo z Gdyni. Nagrodę Kryształowego Żagla 2020 w kategorii Pomorski Edukator Żeglarstwa Roku 2020 otrzymują Grzegorz Mańkucki, Gdański Klub Żeglarski, Bożena Meller, Szkoła Podstawowa nr 51 w Gdyni. W tej kategorii kapituła nie przyznała nagród. W tej kategorii nominowani byli Adam Paszek, KS AZS AWFiS Gdańsk, Łukasz Buderaski, Gdański Klub Żeglarski, Przemysław Struś, IKAP Gdynia. Nagrodę Kryształowego Żagla w kategorii Pomorski Żeglarski Trener Roku 2020 otrzymuje Przemysław Struś, IKAP Gdynia. W tej kategorii nominowane były Maja Dziarnowska, SKŻ Ergo Hestia Sopot, Julia Damasiewicz, SKŻ Ergo Hestia Sopot. Nagrodę Kryształowego Żagla w kategorii Pomorska Żeglarka Roku 2020 otrzymuje Maja Dziarnowska, SKŻ Ergo Hestia Sopot. W tej kategorii nominowani byli Marcin Styborski, sekcja żeglarska KU AZS Politechniki Gdańskiej, Piotr Tarnacki, Energa 77 Racing Club, Przemysław Miarczyński, SKŻ Ergo Hestia Sopot. Nagrodę Kryształowego Żagla w kategorii Pomorski Żeglarz Roku 2020 otrzymuje Piotr Tarnacki, Energa 77 Racing Club. Jak co roku swoje nagrody przyznał również prezes Pomorskiego Związku Żeglarskiego Bogusław Witkowski.
Jak co roku tradycyjnie przyznawane są nagrody prezesa Pomorskiego Związku Żeglarskiego. W tym roku mają one oczywiście związek z uprawianiem żeglarstwa w sytuacji, kiedy cała Polska toczy walkę z pandemią. I tutaj chciałbym wyróżnić następujące osoby. Po pierwsze, prezes Polskiego Związku Żeglarskiego, pan dr Tomasz Hamera, który dzięki swojej zdolności organizacyjnej, zdolności przekonywania odpowiednich władz i również tych żeglarskich, jak i tych państwowych, umożliwił to, że wiele imprez zarówno o tym zasięgu krajowym, regionalnym czy międzynarodowym mogło się odbyć na naszym terenie. Tutaj w porównaniu do innych federacji żeglarskich można powiedzieć, że byliśmy jedynymi chyba w Europie, które przeprowadziło tyle tych imprez, które cieszyły się dużym powodzeniem, a jednocześnie były przeprowadzane w warunkach pełnego zabezpieczenia sanitarnego. Drugą osobą, która była bardzo ważna dla pomorskiego żeglarstwa, to jest pan dr Daniel Krokosz, który swoim wsparciem psychologicznym w sytuacjach kryzysowych, sytuacjach, gdzie nagle zawaliły się wszelkie plany szkoleniowe, był bardzo potrzebny dla naszej kadry, zarówno narodowej, jak i tej pomorskiej, żeby móc od strony tej psychologii sportowej wspierać tych naszych żeglarzy na takim momencie zwrotnym w ich karierach sportowych, ich przygotowaniu, kiedy już tutaj wszyscy się wybierali na Igrzyska Olimpijskie, należało te plany zweryfikować i znaleźć swoje miejsce w zupełnie nowej rzeczywistości. Na trzeciej pozycji, właściwie to są nagrody równorzędne, ale trzeciej w sensie wymieniania, jest para żeglarzy. Jest to Anna Jastrzębska i Szymon Kuczyński. Oni we dwoje, mając za sobą, zwłaszcza Szymon, wielkie wyprawy, rejsy dookoła świata bez zawijania do portów, w tym czasie, kiedy nie można było takich rejsów organizować, postanowili znaleźć takie możliwości uprawiania żeglarstwa, które do tej pory były w pewnym sensie niedoceniane albo uważane za niemożliwe do realizacji, które tutaj na miejscu pokazują, że to żeglarstwo można uprawiać nawet mając duże ograniczenia wynikające z warunków sanitarnych. Stąd zdecydowali się na bardzo spektakularny rejs na jachcie mieczowym, jacht 2020, od Gdyni do Świnoujścia, płynąc wzdłuż brzegu Bałtyku, zatrzymując się czy to w portach, czy to na plażach, pokazali, że nawet na takim jachcie ogólnodostępnym, nie wymagającym potężnych przygotowań ani sporych funduszy, można również odbywać turystyczne wyprawy, które mam nadzieję, że w przyszłości znajdą naśladowców i umożliwią tym, którzy do tej pory pływali na Omegach czy na podobnych jachtach, również takiego typu wyprawy. Aktualnie odbywa się wyprawa Wisłą z Krakowa do Gdańska, gdzie można powiedzieć, ta Wisła jak gdyby tym razem staje się ważniejsza dla żeglarzy, bo mimo różnego poziomu wody jest to akwen dla nas najbliższy, dostępny, nie wymagający dalekich podróży, a zawsze dający jakąś tam namiastkę uprawiania żeglarstwa.
Statuetki zostaną wręczone na przyszłorocznej Pomorskiej Gali Żeglarskiej, która odbędzie się w Kościerzynie. Mamy nadzieję, że do tego czasu koronawirus odpuści i będziemy się mogli osobiście zobaczyć na święcie pomorskiego żeglarstwa. Póki co na żeglarskie szlaki Pomorza zaprasza dyrektor Departamentu Infrastruktury Urzędu Marszałkowskiego Województwa Pomorskiego Krzysztof Czopek.
To już koniec prezentacji nominacji i nagród sezonu 2020 roku. A był to rok niezwykły, który zapisze się na długo, również w historii żeglarstwa. Spotkało nas w nim tyle niepewności, tyle trudności i ograniczeń. Zarówno organizatorom imprez, władzom Polskiego Związku Żeglarskiego, jak i wszystkim żeglarzom należą się słowa uznania i gratulacje. Oglądając ten reportaż, jesteście już pewnie po pierwszych przymiarkach do przyszłego sezonu. Życzę, aby wszystkie planowane imprezy zostały zrealizowane, wszystkie marzenia się spełniły, a w zmaganiach na regatach wyniki przerosły wasze oczekiwania. My też planujemy nowe programy żeglarskie, nowe przystanie. Zapraszamy do współpracy i na szlaki Zatoki Gdańskiej i Pętli Żuław. Przyłączam się do waszych marzeń, oby przyszły sezon był jeszcze lepszy. Do zobaczenia.